J P Morgan uderza w fundamenty krypto, nadchodzi era opłat za dane bankowe. GENIUS Act zmienia reguły gry. Co to oznacza dla Polski i kryptowalut? Bitcoin traci dominację. Czy altcoiny szykują się do kontrataku? Bitcoinowa iluzja Salwadoru, M F W obnaża rządowe kłamstwo. Microsoft kończy z pomocą techniczną z Chin dla amerykańskiej armii. Pentagon reaguje. VeChain rośnie w siłę. Staking Stargate napędza cenę i budzi emocje.
Zanim zaczniemy, witajcie na kanale Krypto Wiadomości, czyli miejscu, gdzie przedstawiamy Wam najświeższe informacje z rynku kryptowalut. Pamiętajcie proszę, żeby zostawić suba, wbić dzwonek i dać łapkę w górę, gdyż to pomaga nam rosnąć i dostarczać Wam więcej materiału. Zachęcam również do dyskusji w komentarzach na temat wydarzeń, które zaraz Państwu przedstawimy. A teraz zapraszam do zapoznania się z najciekawszymi nowinkami z tej jakże fascynującej dziedziny, jaką jest świat kryptowalut.
J P Morgan uderza w fundamenty krypto, nadchodzi era opłat za dane bankowe. Decyzja jednego z największych banków świata, J P Morgan Chase, wstrząsnęła całym rynkiem fintech i kryptowalut. Bank ogłosił, że już niedługo zacznie pobierać opłaty za dostęp do danych klientów, co może wywołać prawdziwe trzęsienie ziemi w branży. Na pierwszy rzut oka może się wydawać, że to tylko kolejny ruch korporacji szukającej dodatkowych zysków, ale według ekspertów to coś znacznie większego. Próba zablokowania konkurencji. Nowe opłaty mają dotyczyć każdego transferu środków z konta bankowego do zewnętrznych aplikacji, takich jak Robinhood czy Coinbase, przez pośredników danych. Dotąd takie operacje były darmowe, teraz mogą stać się luksusem, na który stać tylko największych. Takie firmy jak PayPal czy Block zdołały już wynegocjować swoje warunki, ale mniejsze startupy nie mają takich możliwości. Dla nich to walka o przetrwanie. Jeden z przedstawicieli małego fintechu przyznał, że koszt nowego dostępu do danych przekroczyłby wszystkie jego przychody z ostatnich dziesięciu lat. Inni mówią wprost, musielibyśmy podnieść ceny dla użytkowników nawet dziesięciokrotnie, a to oznacza koniec tanich i szybkich usług finansowych, które przyciągały miliony do sektora krypto. Krytycy oskarżają J P Morgan o próbę zdławienia innowacji. Arjun Sethi z giełdy Kraken mówi wprost, to nie jest rozwój technologii, tylko postawienie płatnej bramki do danych, które i tak powinny należeć do użytkownika. Z kolei Alex Rampell z funduszu Andreessen Horowitz ostrzega, że jeśli J P Morgan zrealizuje ten plan, inne banki pójdą za nim, tworząc efekt domina.
Sam J P Morgan broni się, tłumacząc, że działa w interesie klientów, chroniąc ich dane i ograniczając nieautoryzowane zapytania. Bank przekonuje, że dziewięć na dziesięć próśb o dostęp do danych wcale nie pochodzi od aktywnych użytkowników, tylko od aplikacji działających w tle. Ale fakty są takie. Od końca sierpnia giganci tacy jak Plaid, obsługujący tysiące firm, będą musieli płacić za połączenie z J P Morgan. I jeśli inne banki pójdą tym tropem, może to zmienić całą architekturę cyfrowych finansów. W czasach, gdy kryptowaluty miały być symbolem wolności finansowej, wielki kapitał właśnie wprowadza do gry nową cenę. Cenę za dostęp do danych, które przecież powinny być nasze. GENIUS Act zmienia reguły gry. Co to oznacza dla Polski i kryptowalut? Wprowadzenie w Stanach Zjednoczonych przełomowej ustawy GENIUS Act wywołało prawdziwą euforię na rynku kryptowalut. Ceny wystrzeliły, a inwestorzy świętują. Symbolicznie podkreślił to wzrost wartości tokena X R P, który przekroczył trzy dolary i sześćdziesiąt pięć centów. To dowód, że kryptowaluty stają się coraz bardziej kluczowym elementem nowoczesnych finansów. Nie tylko w Stanach, ale i na całym świecie. GENIUS Act to pierwsze kompleksowe przepisy dotyczące stablecoinów w U S A. W skrócie, tylko instytucje posiadające odpowiednie licencje, takie jak banki czy nadzorowane firmy finansowe, będą mogły emitować tego typu aktywa. Stablecoiny będą musiały być w pełni zabezpieczone, a informacje o rezerwach publikowane co miesiąc. Ustawa zakłada także surowe sankcje dla tych, którzy nie dostosują się do przepisów. Co więcej, wprowadza mechanizmy wzajemnego uznawania regulacji między krajami, co może mieć wpływ także na Polskę i inne państwa europejskie. Ten ruch mocno wspiera prezydent Donald Trump, który nazwał ustawę krokiem, który pozwoli Stanom wyprzedzić inne kraje o lata świetlne. Choć to słowa polityka, trudno nie zauważyć, że U S A wreszcie zaczynają porządkować swoją politykę wobec krypto, a to coś, czego brakowało przez całe lata. W praktyce oznacza to większą pewność prawną, większe zaufanie inwestorów instytucjonalnych i możliwą lawinę adopcji stablecoinów w codziennym życiu. Ale czy to oznacza wyłącznie pozytywne zmiany? Niekoniecznie. Część polityków obawia się, że za mocne powiązanie tej ustawy z administracją Trumpa może prowadzić do konfliktu interesów i utrudnić wprowadzenie kolejnych przepisów, takich jak Clarity Act. Na pełne wdrożenie GENIUS Act poczekamy jeszcze co najmniej kilkanaście miesięcy. A co to wszystko oznacza dla Polski? Wbrew pozorom bardzo wiele. Choć nasz kraj funkcjonuje w ramach unijnych przepisów MiCA, nowe amerykańskie prawo może mieć duży wpływ na globalne standardy. Harmonizacja regulacji między U S A a Unią Europejską może otworzyć przed polskimi firmami drzwi do amerykańskiego rynku, zwłaszcza w obszarze transgranicznych płatności opartych na stablecoinach.
Z drugiej strony, konieczność przestrzegania jednocześnie dwóch różnych zestawów przepisów może oznaczać wyższe koszty i biurokrację. W szerszym ujęciu stabilizacja rynku stablecoinów w U S A może wzmocnić pozycję dolara jako głównej waluty świata, co przełoży się także na warunki handlu zagranicznego Polski. Transakcje mogą stać się szybsze i tańsze, co byłoby korzystne dla eksporterów i importerów. Ale żeby zyskać, trzeba będzie nadążyć za zmianami. I to nie tylko na poziomie prawa, ale także technologii. Czy Polska i Europa będą w stanie utrzymać tempo, które narzuca teraz Ameryka? To pytanie, na które odpowiedź poznamy w najbliższych miesiącach. Pewne jest jedno: kryptowaluty właśnie wkroczyły w nową epokę. Bitcoin traci dominację. Czy altcoiny szykują się do kontrataku? Dominacja Bitcoina na rynku kryptowalut zaczyna się powoli kruszyć. Choć lider rynku wciąż utrzymuje silną pozycję, jego udział w globalnej kapitalizacji spadł do sześćdziesięciu jeden procent. Jeszcze niedawno było to ponad sześćdziesiąt pięć procent. To może być sygnał nadchodzących zmian, takich, które mogą przynieść długo wyczekiwany sezon altcoinów. O tym, że coś zaczyna się dziać, świadczą rosnące notowania Ethereum i X R P. W ciągu tygodnia oba projekty zyskały około dwadzieścia procent, co może być wczesnym sygnałem rotacji kapitału, czyli przenoszenia środków z największego aktywa kryptowalutowego właśnie na mniejsze, często bardziej ryzykowne, ale i potencjalnie bardziej zyskowne altcoiny. Eksperci, tacy jak Adrian Fritz z firmy dwadzieścia jeden Shares, przestrzegają jednak przed przedwczesnym entuzjazmem. Choć dane rynkowe i nastroje inwestorów się zmieniają, to jeszcze nie moment, by ogłaszać pełnoskalowy altcoin season. Ale oznaki, że może on nadejść, są coraz bardziej widoczne. Jednym z czynników, które mogą go przyspieszyć, są decyzje amerykańskiego banku centralnego. Jeżeli zgodnie z prognozami już we wrześniu dojdzie do cięć stóp procentowych, rynek kryptowalut może otrzymać nowe paliwo do wzrostów, a zwłaszcza jego bardziej spekulacyjna część. Ale nawet bez tego, zmiany regulacyjne w U S A już teraz wspierają projekty takie jak Ethereum, które zyskują na rosnącym zaufaniu instytucji. Warto też spojrzeć na indeksy, choćby Altcoin Season Index. Gdy przekracza poziom pięćdziesięciu punktów, uważa się, że altcoiny wkraczają w okres wzrostów. W ostatnich dniach wskaźnik ten był blisko tej granicy, co może świadczyć o tym, że jesteśmy na początku nowego cyklu. Czy Bitcoin odda część swojej dominacji i pozwoli altcoinom rozwinąć skrzydła? Na to wygląda. Ale jak zawsze w świecie kryptowalut warto trzymać rękę na pulsie, bo to dopiero początek. Bitcoinowa iluzja Salwadoru, M F W obnaża rządowe kłamstwo. Przez cały rok dwa tysiące dwudziesty piąty prezydent Salwadoru Nayib Bukele oraz Narodowe Biuro Bitcoina regularnie przekonywali świat, że kraj każdego dnia dokupuje jednego bitcoina.
Te komunikaty trafiały do mediów społecznościowych, a portfele publiczne miały rzekomo odzwierciedlać systematyczne zakupy. Ale teraz Międzynarodowy Fundusz Walutowy ujawnia, że wszystko to była tylko iluzja. W opublikowanym w połowie lipca oficjalnym raporcie M F W stwierdzono jednoznacznie, że Salwador nie kupił żadnych nowych bitcoinów od grudnia ubiegłego roku, czyli od momentu, gdy kraj uzyskał zgodę na miliard czterysta milionów dolarów wsparcia finansowego. Oznacza to, że przez ponad pół roku wszystkie doniesienia o codziennych zakupach były zwyczajnie nieprawdziwe. Jak to możliwe? Okazuje się, że rzekomy wzrost salda w rządowych portfelach wynikał jedynie z przesunięć wewnętrznych między kontami. Nie było żadnej nowej aktywności rynkowej, nie wydano ani centa z publicznych pieniędzy. Nawet drobne zmiany w saldzie rządowego portfela Chivo były jedynie efektem wewnętrznych korekt, a nie zakupów. Co więcej, M F W przypomniał, że Salwador zobowiązał się wcześniej, iż nie będzie więcej korzystał ze środków publicznych do kupowania kryptowalut. Było to częścią szerszego kompromisu z międzynarodowymi pożyczkodawcami, zwłaszcza w kontekście bardzo delikatnej sytuacji fiskalnej kraju. Z raportu wynika również, że sektor publiczny ma się całkowicie wycofać z portfela Chivo do końca lipca. Rząd planuje też publikować szczegółowe dane finansowe spółek państwowych i zamknąć fundusz Fide Bitcoin. Wszystko to rodzi poważne pytania o zaufanie do władz Salwadoru i o to, jak długo jeszcze będą próbowały tworzyć narrację, która coraz bardziej rozmija się z rzeczywistością. Społeczność kryptowalutowa będzie teraz z niecierpliwością obserwować, czy kraj rzeczywiście zrezygnuje z propagandy i przejdzie na stronę pełnej przejrzystości. Microsoft kończy z pomocą techniczną z Chin dla amerykańskiej armii. Pentagon reaguje. Microsoft ogłosił, że inżynierowie zatrudnieni w Chinach nie będą już wspierać usług chmurowych obsługujących Departament Obrony Stanów Zjednoczonych. Decyzja zapadła po tym, jak Pentagon wyraził poważne obawy o zagraniczny dostęp do infrastruktury krytycznej. Sprawę nagłośnił raport dziennikarski opublikowany przez redakcję ProPublica, w którym ujawniono, że chińscy pracownicy Microsoftu zdalnie wspierali systemy chmurowe amerykańskiej armii, a dokładniej działali w ramach platformy Azure. Prace te mieli nadzorować tak zwani cyfrowi eskorterzy z U S A, jednak według doniesień byli oni często mniej kompetentni technicznie niż nadzorowani przez nich specjaliści z Chin. Sytuacja wywołała natychmiastową reakcję ze strony byłego sekretarza obrony Pete'a Hegsetha, który w ostrych słowach skrytykował cały system jako przestarzały i niebezpieczny, powstały jeszcze w czasach administracji Baracka Obamy. Zapowiedział także pełny przegląd procedur bezpieczeństwa w całym resorcie, aby sprawdzić, czy podobne sytuacje nie występują gdzie indziej. Microsoft nie zaprzeczył zarzutom i w odpowiedzi na krytykę błyskawicznie ogłosił zmianę polityki. Firma zapewniła, że żaden z chińskich inżynierów nie będzie już zaangażowany w obsługę rządowych systemów chmurowych w U S A.
Przedstawiciel koncernu, Frank Shaw, poinformował, że zmiany te zostały wprowadzone, aby zagwarantować zgodność z wymogami bezpieczeństwa narodowego. To duży ruch, biorąc pod uwagę, że dział chmurowy Azure odpowiada już za ponad jedną czwartą całkowitych przychodów Microsoftu. Dla porównania, gigant jest na drugim miejscu pod względem wielkości rynku usług chmurowych, ustępując tylko Amazonowi. Przypomnijmy, że Microsoft wygrał w dwa tysiące dziewiętnastym roku przetarg na kontrakt chmurowy z Pentagonem o wartości dziesięciu miliardów dolarów, który jednak anulowano dwa lata później. Od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku firma uczestniczy w nowym, wspólnym kontrakcie na dziewięć miliardów dolarów, dzieląc obowiązki z Amazonem, Google i Oracle. Microsoft deklaruje, że pozostaje w pełni zaangażowany w zapewnienie maksymalnego poziomu bezpieczeństwa dla amerykańskiego rządu i współpracuje z partnerami z sektora bezpieczeństwa narodowego, aby nieustannie dostosowywać swoje procedury ochrony danych. Czy ten krok zamknie dyskusję o wpływach zagranicznych w kluczowych systemach obronnych? Czas pokaże, ale jedno jest pewne. Presja opinii publicznej wymusiła bardzo szybkie działanie. VeChain rośnie w siłę. Staking Stargate napędza cenę i budzi emocje. VeChain znów znalazł się w centrum uwagi, a wszystko za sprawą programu stakingowego Stargate, który nie tylko przyciąga inwestorów, ale też wyraźnie wpływa na wzrost ceny tokena V E T. Rynek pozytywnie zareagował na tę inicjatywę, a analitycy już wskazują, że może to być dopiero początek długoterminowego trendu. Stargate Staking to strategia oparta na ograniczeniu dostępności tokenów. Program oferuje roczne oprocentowanie sięgające nawet dziewięciu procent, co stanowi silną zachętę do zamrażania środków i ograniczania podaży w obiegu. Co ważne, uczestnicy, którzy dołączą na wczesnym etapie, mogą liczyć na dodatkowe nagrody, co dodatkowo napędza zainteresowanie. Według analityka Michaela van de Poppa, V E T obecnie utrzymuje się na bardzo silnej strefie wsparcia, a sam staking zaprojektowano właśnie po to, by nadać tokenowi większą wartość poprzez jego ograniczoną dostępność. Takie działania nie tylko zwiększają zaangażowanie społeczności, ale też budują fundamenty pod długoterminowy wzrost. Z ekonomicznego punktu widzenia ograniczenie podaży przy rosnącym popycie to prosta recepta na utrzymanie stabilności cen i wzmocnienie pozycji tokena. Wzmożone zainteresowanie stakingiem może również sygnalizować, że społeczność wierzy w przyszłość projektu i jest gotowa aktywnie go wspierać. Program Stargate może stać się wzorem dla innych blockchainowych inicjatyw, które szukają sposobu na połączenie wzrostu wartości z trwałym zaangażowaniem użytkowników. Sukces tej strategii może również przyspieszyć wdrażanie technologii VeChain w rozwiązaniach biznesowych i zwiększyć jej obecność na rynku. Czy staking Stargate otworzy nowy rozdział w historii VeChain? Wiele wskazuje na to, że tak, a to dopiero początek.
To już wszystko na dzisiaj. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę, subskrybuj i kliknij dzwonek, ponieważ jak wspominałem na początku, bardzo nam to pomaga w rozwijaniu się regularności oraz polepszaniu jakości treści, które Wam dostarczamy. Zachęcam do dyskusji w komentarzach na wyżej przedstawione tematy. Który news był najmocniejszy? Co jeszcze chcielibyście zobaczyć na kanale? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ostrzeżenie o ryzyku. Żadna z analiz ani informacji zawarta w tym filmie czy kanale nie jest rekomendacją inwestycyjną w rozumieniu przepisów rozporządzenia ministra finansów z dnia dziewiętnastego października dwa tysiące piątego roku w sprawie informacji stanowiących rekomendacje dotyczące instrumentów finansowych lub ich emitentów. Dziennik Ustaw z dwa tysiące piątego roku numer dwieście sześć, pozycja tysiąc siedemset piętnaście. Wszystkie informacje są prywatną sugestią właścicieli kanału, którzy nie ponoszą odpowiedzialności za działania widzów na rynku kryptowalut, podjęte na podstawie informacji zawartych na nim oraz poniesione przez to zyski bądź straty. Każdą informację należy poddać własnej analizie i w oparciu o nią podjąć stosowną decyzję. Nie polecam kopiować moich zagrań ani analiz. Kanał oraz zawarte na nim informacje, analizy czy relacje wyłącznie mają charakter rozrywkowy. Pamiętaj, że inwestowanie na rynku kryptowalut niesie ze sobą ryzyko utraty części lub całości środków. Wchodząc w ten rynek, podejmujesz własną, świadomą decyzję i akceptujesz to.